Nie odłączyła nam dostępu do żadnego systemu kontroli operacyjnej.
Ja już tego nie chcę, bo przyszło. Ja tego nie rozumiem, na co my
Вот выезжаешь из Германии, и сразу легче дышать. Вот реально, вот обретаешь свободу.
Mokry jestem cały, wiecie? Nie, my nie zrobimy tu nie, nie zrobimy tu.
Nie, no ludzie, no tak nie może być. U S A właśnie deportowały do Ukrainy pięćdziesiąt osób. Niektórzy mieszkali w Ameryce jeszcze od czasów Związku Radzieckiego.
Dobrze mnie znacie, więc pewnie często słyszeliście ode mnie, że jak chcecie dowiedzieć się, co naprawdę dzieje się za kulisami w polityce, to trzeba pytać albo emerytowanych polityków, którzy nie mają nic do stracenia, albo posłuchać, co mówią, gdy myślą, że nic się nie nagrywa. Czasami jednak głupota ludzka nas wyręcza i politycy potrafią zapomnieć, jak działają mikrofony oraz tego, że ludzie słyszą to, co mówią. Zanim jednak przejdziemy do tematu, to przypominam, że jesteście na kanale A To Ciekawe, dlatego koniecznie zostawcie łapkę w górę oraz suba i lecimy z tematem. Komisja do spraw Pegasusa od dłuższego czasu jest jeżdżącym cyrkiem na kółkach, który mało kto traktuje poważnie. Głównie dzięki osobom takim jak Witold Zembaczyński, które skutecznie ośmieszają wszystkie próby narracji o rozliczeniach przeciwko Prawu i Sprawiedliwości. Żeby nie było, nie jest to wcale dobra wiadomość, ponieważ takie narzędzia jak Pegasus w rękach tak zwanych polskich władz powinny być pod stałą kontrolą. Jednak zamiast tego otrzymaliśmy kolejną polityczną wojenkę, z której nic nie wynika, poza ciągłym nakręcaniem wyborców. No bo odpowiedzmy sobie na pytanie, czy ktoś został skazany? Nie. I to się prawdopodobnie nie zmieni. W efekcie temat tak poważny jak inwigilacja rozpływa się w oparach absurdu i wzajemnych oskarżeń, a my zostajemy z poczuciem, że znowu ktoś robi nas w balona. Marnuje się czas i pieniądze podatników na komisję, która, bądźmy szczerzy, od początku wydaje się być zaprojektowana tak, by gonić króliczka, ale absolutnie go nie złapać. Bo przecież w tej politycznej wojence nie chodzi o finał, ale o to, żeby igrzyska trwały w najlepsze. Zresztą, jak mamy to traktować wszystko poważnie, skoro ludzie zasiadający w niej sami przyznają, że nie mają pojęcia, co robią. Tak zrobiła zresztą jedna z koleżanek Donalda Tuska, która zapomniała, że mikrofony wszystko wyłapują.
Nie odłączyła nam dostępu do żadnego systemu kontroli operacyjnej.
Ja już tego nie chcę, bo przyszło. Ja tego nie rozumiem, na co my
E, proszę świadka, no ale to strona izraelska odłączyła
Ja już tego nie chcę. Nie rozumiemy, o co my pytamy. Skoro kluczowe postacie w komisji, mające rzekomo rozliczać skomplikowane systemy inwigilacji, same wprost przyznają, że gubią się we własnych pytaniach i przerasta je materia, którą się zajmują, to o czym my w ogóle rozmawiamy? To brutalne potwierdzenie tezy, że mamy do czynienia z czystą prowizorką, gdzie nie liczy się wiedza czy chęć dotarcia do prawdy, ale sama obecność przed kamerami. Ta krótka chwila szczerości, którą zafundowała nam technika, burzy całą misternie budowaną narrację o powadze i profesjonalizmie tego cyrku.
To zabawne w sumie, bo w ostatnim czasie można odnieść wrażenie, że ogólnie politycy Koalicji Obywatelskiej mają dość duże problemy z oprawą techniczną. Na przykład jakiś czas temu Tusk również zaliczył taką samą wpadkę podczas konferencji w sprawie C P K.
I bardzo Państwu dziękuję.
Dziękuję.
Dziękujemy serdecznie.
Mokry jestem cały, wiecie? Nie, my nie zrobimy tu. Nie, nie zrobimy tu.
Jestem ciekawa, czego nie zrobi nasz mokry pan premier. Na pewno nie zrobi nic z faktem, że zaczyna się powoli do nas deportować Ukraińców. Zgadza się, deportacje Ukraińców już się zaczęły, tylko nie u nas. W listopadzie dwa tysiące dwudziestego piątego roku administracja prezydenta U S A Donalda Trumpa rozpoczęła deportację obywateli Ukrainy, którzy mieli ostateczne nakazy usunięcia z kraju. Chodzi głównie o osoby, które naruszyły amerykańskie prawo imigracyjne, na przykład przekroczyły dozwolony czas pobytu, popełniły przestępstwa lub mają kryminalną przeszłość. Oczywiście całość dość szybko wywołała oburzenie ze strony Ukraińców.
Nie, no ludzie, no tak nie może być. U S A właśnie deportowały do Ukrainy pięćdziesiąt osób. Niektórzy mieszkali w Ameryce jeszcze od czasów Związku Radzieckiego. Do Ukrainy wróciła pierwsza grupa pięćdziesięciu obywateli, których Stany Zjednoczone zdecydowały się przymusowo wydeportować. Wszyscy przekroczyli granicę w punkcie Szegini na granicy z Polską. O tym poinformował Andrii Demczenko, rzecznik Ukraińskiej Straży Granicznej. No i właśnie, teraz władze ustalają, dlaczego U S A podjęły takie decyzje o deportacji właśnie tych osób. Ukraińska ambasador w Waszyngtonie mówiła wcześniej, że deportowanych może być nawet około osiemdziesięciu osób. I co najbardziej szokuje w tej sytuacji, że według amerykańskich mediów wśród deportowanych są ludzie, którzy wyjechali do U S A jeszcze za czasów E Z S R R. Nigdy nie mieli ukraińskiego paszportu, a całe ich życie po prostu przeżyli w Stanach Zjednoczonych, w Ameryce. I sytuacja jest bardzo skomplikowana i delikatna. Formalnie to są obywatele Ukrainy, ale w praktyce to prowadzili od lat życia w Stanach Zjednoczonych. Teraz muszą zaczynać wszystko od nowa. Napisz w komentarzu, co myślisz o tej sytuacji.
Jakim cudem przez prawie trzy lata, od kiedy wzmogła się imigracja z Ukrainy, nikt z deportowanych nie pomyślał, że można by zalegalizować swój pobyt? Przecież to, że okres ochronny nie zwalnia z obowiązku przestrzegania prawa, powinno być oczywistością dla każdego gościa w dowolnym kraju. A jednak zamiast autorefleksji mamy wielkie zdziwienie, że taryfa ulgowa nie obejmuje łamania przepisów czy ignorowania terminów. To pokazuje pewien, niestety dość powszechny, mechanizm wypierania rzeczywistości. Przekonanie, że jakoś to będzie, a obecna sytuacja jest wiecznym immunitetem na wszystko. No ale czy kogoś z was to dziwi? Skoro cały świat prowadzi wobec Ukrainy politykę dejcie mi pieniądze, to nic dziwnego, że sami Ukraińcy widzą siebie jako bardziej uprzywilejowanych uchodźców. Ten proceder widać wszędzie, nie tylko w Polsce, ale również i w Niemczech.
Вот выезжаешь из Германии, И сразу легче дышать. Вот реально, вот обретаешь свободу. Ну, то есть я не знаю, что там распыляют в Германии, но там ты чувствуешь себя просто все время под какими-то камерами, да, то есть посрать, не пернуть, ничего, мне кажется, везде на тебя смотрят. А вот выезжаешь из Германии, просто обретаешь свободу, э, знаете, вот прям дышишь полными легкими. Вот я не знаю, вот у меня только вот это ощущение, или у вас тоже есть, или, или ну да, кому как заходит какая страна, я не понимаю.
A także ostatnio we Francji, chociaż tam z powodu ostatnich blackoutów w dostawach prądu widać coraz mniej. Najgorsze, że takie coś może się niedługo rozpocząć w Polsce, a polski rząd nie zajmuje się nadchodzącym kryzysem energetycznym, tylko takim właśnie cyrkiem. Zamiast realnej strategii i zabezpieczenia podstawowych potrzeb obywateli, serwuje się nam niekończący się spektakl, który ma przykryć brak pomysłu na rządzenie. A kiedy w końcu zgasną światła, tak jak we Francji, to pewnie znowu usłyszymy, tym razem może nie zza kulis, ale już oficjalnie, że władza jest zdziwiona albo że sytuacja ich po prostu przerosła. Tylko że wtedy na teatrzyki i szukanie winnych będzie już za późno. Wtedy żadna komisja, żaden medialny cyrk ani żadna wpadka przy włączonym mikrofonie nie ogrzeją nam mieszkań. Jeżeli chcecie więcej posłuchać o tym problemie, to zapraszam Was na wywiad na kanale Bądź na bieżąco z ekspertem Mirosławem Gajerem, który przerwał milczenie w tym temacie. Byliście na kanale A to Ciekawe, a ja się już z Wami na chwilę żegnam. Napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim myślicie. I koniecznie zobaczcie ten wywiad, bo jest naprawdę mocny. Narka.